Siemanko wszystkim w kolejnym vlogu. Jak już pewnie widzicie po tytule, to mam nowy sprzęt do nagrywania. Jest to Canon zaraz EOS 200D. Możecie sobie zobaczyć, jeśli chcecie więcej informacji w internecie. I do teraz, przez przynajmniej ostatni rok nagrywałem telefonem, tak jak to robię teraz, Xperia XZ, i vlogi nagrywałem przednią kamerą, żeby widzieć jakby wszystko, co się dzieje. Ale no to było Full HD 30, a normalnie ujęcia z hulajnogi to Full HD z 60 klatkami, czy tylną kamerą. I no. Tu oczywiście podstawą było Full HD 60 i obracany ekran, więc to wszystko mam. I teraz zmienię jakby na aparat, żebyście zobaczyli różnicę, mam nadzieję. Wiesz, jeszcze tam nie skonfigurowałem wszystkiego dobrze, ale zobaczymy, więc mam nadzieję, że widać różnicę. W nagrywaniu dźwięku nie wiem jak jest, no nie mam mikrofonu, tylko tu te wbudowane jeszcze przynajmniej. I będę się zbierał ponagrywać i ogarnąć ten aparat na skejcie, więc widzimy się później.
No to tak, po pierwsze przetestowałem lustrzankę i jestem z niej zadowolony. Po pierwsze z tego, że mam w ogóle lepszy sprzęt, a no i dlatego jak się nią nagrywało, no bo też nagrywałem i sprawdziłem i nagrywa się świetnie. Poza tym zrobiłem inwarda, co po pierwsze zrobiłem raz w skating parku po kontuzjach i po drugie moja hulajnoga ma 91 czy 92 cm teraz i nawet jest za duża na mnie, a jestem parkowcem i jest tak nieporęczna, że trudno cokolwiek robić, więc trochę jest to wyczyn. I wczoraj w sumie przydałby mi się T-bar, ponieważ przez te wsporniki wczoraj przy robieniu double bar spina to jak palec mi tam wszedł, co już mi się zdarzyło kilka razy, to trochę to boli potem, jakby się tak ściska i potem się ma paznokieć rozwalony i palec pod tym trochę też. Więc nie polecam tego, bo tu są jeszcze takie w środku takie wgłębienia, więc jak palec tam wejdzie, to się nie wyślizgnie, tylko się tam przytrzyma. No i to mi się nie podoba w tym. A wracając do vloga, no to myślę, że mogę go już skończyć, bo wracam ze skateparku, no i tyle w sumie. Fajnie się jeździło, fajnie się nagrywało, fajny dzień. No i narka.